Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Uniwersytet?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Warszawa się kłania, prokuratura rejonowa Mokotów, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, dzwonimy w sprawie tu postępowania w sprawie Zbigniewa Ziobry, posła PiSu. Czy pani można udzielić paru informacji?
No ja nie, ale pan chciał...
Momencik, ja połączę z prokuratorem pan Martenka. Dobrze, już chwileczkę, proszę się nie rozłączać.
Dobrze.
Dzień dobry pani, Wawrzyniec Martenka z tej strony, prokuratura rejonowa.
Dzień dobry.
Proszę pani, chcielibyśmy uzyskać kilka e, odpowiedzi na pytania dotyczące e, Zbigniewa Ziobro, przeciw któremu w tej chwili toczy się postępowanie.
Proszę pana, tak, ale ja jestem centralą.
Otóż, dobrze, momencik, proszę
Z kim mam pana połączyć?
Pani jest centralą, tak?
pani, to, to, to jest naprawdę tylko kilka pytań. Chcieliśmy zapytać o skłonności w czasach młodości Zbigniewa Ziobry, ponieważ mamy tutaj w tej chwili kilka pozwów ze strony osób rzekomo molestowanych. Ponieważ mamy spore wątpliwości, chcieliśmy się zapytać, czy na przykład Zbigniew Ziobro jest mężczyzną, który robi wrażenie na kobietach?
Proszę powiedzieć, jak to jest. Anonimowa to jest ankieta.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Nie.
A czy pani się podoba? Czy chciałaby pani mieć takiego zięcia?
A czy no, wie pan co, z początku jak zaczynał karierę no, polityczną, to tak, owszem, miał pewne perspektywy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i to nagle się tak wszystko skończyło. Nie śledzę polityki, bo mnie to naprawdę nie interesuje, bo to, co się teraz dzieje w polityce, to przedtem tak, ale teraz to już...
Wie pani, bo on ma... Tak.
No rozumiem. Proszę pani, pani ma przed sobą w tej chwili klawiaturę telefonu, prawda?
Tak.
Tonalną. Będziemy zadawali pytania i bardzo proszę wybrać cyfrę od jeden do dziewięciu, tak jak pani ma na klawiaturze, udzielając odpowiedzi, tak jak mówię, typując w skali. Czy jak ocenia pani seksualność Zbigniewa Ziobro? Proszę wybrać cyfrę i wcisnąć.
Proszę nacisnąć. Już pani nacisnęła?
Tak.
Zero, tak? Mhm, zero, dobrze.
No rozumiem.
Nie zero szóstkę.
Aha, szósteczkę.
A, szóstkę, no tak. Mhm.
Dobrze.
Tylko panu się pewnie to nie wyświetla.
Jak, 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 jak ocenia pani możliwości, jeżeli chodzi o popęd płciowy posła Zbigniewa Ziobro?
U mnie wyświetliło się zero.
A to się nie mieści wszystko w jednym pytaniu w poprzednim?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, proszę pani, to już zupełnie inny aspekt.
Nie wiem, proszę pana. Nie interesuje mnie to my takie, takie te.
Proszę wybrać jakąś cyfrę. Proszę wybrać jakąś cyfrę.
Bo to mi się kojarzy, że państwo mnie do czegoś tegowują.
Aha.
Czy, czy, czy może pani stegować jakiś numer na klawiaturze?
Czy widziała... Czy widziała pani film Stacja Wawa jeden?
Ale
Ze Zbyszkiem.
ja panów teraz mogę powiedzieć, że pa, panowie mnie tu molestują.
Oj, tak!
O!
No, to, ale to przecież o to chodzi właśnie, no.
No!
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.